Słoneczna niedziela w Tomaszowie Mazowieckim. Tylko z pozoru cicha i spokojna. Już od rana na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji pełne ręce roboty mieli organizatorzy dwudziestego dziewiątego Tomaszowskiego biegu imienia Bronisława Malinowskiego.
Stanąć, aha.
Chętni do zawodów musieli zgłosić się po numer startowy, zapłacić niewielkie wpisowe, rozgrzać na boisku i już mogli startować w biegu na tysiąc pięćset, trzy tysiące lub dziesięć tysięcy metrów. Najwięcej osób, ponad osiemset, biegło na najkrótszym dystansie. Startowały całe rodziny.
Na miejsce!
Mimo oczywistej rywalizacji kultura biegu była na wysokim poziomie, bez przepychanek łokciami czy deptania po piętach. Każdy rozumiał, że ważniejszy od wyniku jest sam bieg i jego ukończenie.
I brawa, brawa, brawa dla wszystkich.
W biegu może praktycznie brać udział każdy bez, przeciwkaz- bez przeciwwskazań zdrowotnych.
Do trudniejszego biegu na dziesięć kilometrów zgłosiło się dwieście szesnaście osób. Bieżnie zajęli zarówno amatorzy, jak i wytrwali biegacze, tacy jak tomaszowianin Marek Hądzelewski. Swój pierwszy bieg odbył i wygrał pół wieku temu, dokładnie na stadionie, na którym odbywa się bieg tomaszowski.
Biegam, można powiedzieć, praktycznie całe życie. Właśnie ten dzisiejszy bieg jest na tym stadionie, na tej bieżni jest w moim życiorysie czymś nadzwyczajnym.
Brawa dla wszystkich.
Sport to zdrowie, czego żywym przykładem jest pan Tadeusz Andrzejewski z Warszawy, najstarszy uczestnik biegu. Mimo siedemdziesięciu siedmiu lat regularnie ćwiczy i bierze udział w maratonach. Panu Tadeuszowi należą się naprawdę duże gratulacje. Na metę przybiegł, wyprzedzając wielu dużo młodszych od siebie zawodników.
Pan Tadeusz Andrzejewski, najstarszy uczestnik dzisiejszego biegu z Warszawy, który po raz kolejny zawitał do pięknego Tomaszowa.
A ja załącznik. W tym biegu no, nie startowałem w ubiegłym roku tylko, bo miałem kolano w rozwałce i nie mogłem, nawet był taki okres, że cztery miesiące <laughs> nie mogłem chodzić, a, a o bieganiu nie, nie było mowy, ale się pozbierałem, nawet maraton warszawski zaliczyłem.
Uczestnik wszystkich biegów.
Najbardziej rozpoznawalnym uczestnikiem biegu był pan Grzegorz Sygut z Opoczna. Do Tomaszowa przyjeżdża co roku, od dwudziestu dziewięciu lat.
Tu nie ma nic przypadkowo, trzeba być trochę przygotowany, jak to się mówi po naszemu, mieć trochę pod nogą. Kończy się bieg, a ja już jutro już będę odliczał dni, jak to się mówi, do następnego biegu. No.
W tym roku trasę biegu imienia Bronisława Malinowskiego najszybciej pokonał Piotr Pałka z Katowic w czasie trzydziestu trzech minut i sześciu sekund. Gratulujemy.
Klub Piętka Katowice, zwycięzcą dwudziestej dziewiątej edycji biegu imieniem Bronka Malinowskiego.
No, ogromna radość. Myślę, że każde zwycięstwo przynosi dużo szczęścia.
Patron biegu, Bronisław Malinowski, był wybitnym sportowcem, olimpijczykiem, który zginął w wypadku samochodowym.
Bieg tomaszowski jest uczczeniem jego pamięci i okazją do propagowania zdrowego stylu życia. Kasa Stefczyka już od kilku lat aktywnie wspiera to wydarzenie.
Te pieniądze, które uzyskujemy od naszej firmy, przekazując tutaj organizatorowi, pomagają w znaczny sposób.
Dzięki pomocy finansowej organizacja biegu jest coraz łatwiejsza. W tym roku zawodnicy biegali z chipami. Ich czas mierzyły elektroniczne czujniki.
Skok Stefczyka włącza się od wielu, wielu lat, za co jesteśmy serdecznie wdzięki, wdzięczni i serdecznie właśnie, jeżeli mam tu okazję, dziękuję za to bardzo.